Z serii Jak reagować? Wczoraj na sesji moja klientka Kasia zapytała mnie, jak powinna reagować, kiedy czuje się atakowana przez rodziców innych dzieci w ocenie jej dzieci. Podam przykład. Ta mama, koleżanka, tak, mojej klientki, powiedziała: o, moje dziecko jest takie aktywne, tak się udziela, tak jest ruchliwe, takie ciekawe, uczęszcza na zajęcia dodatkowe w szkole. No a twój synek tak jakoś nie bardzo, taki jest jakiś wycofany i tak, i popatrzcie, niby ta mama się martwi, tak, ta koleżanka, ale tak naprawdę próbuje dowalić, dopieprzyć. I moja klientka poczuła się w tym momencie gdzieś dotknięta tą uwagą, niby troską, niby takim nie wiadomo czym tak naprawdę. I zapytała się mnie, jak powinna zareagować w tej sytuacji, co powinna zrobić. Po pierwsze, uświadommy sobie, że jeżeli ktoś wywyższa swoje dziecko czy siebie, to chwali się nim, tak? I jest taki wszechcudowny i wszechwiedzący i w ogóle, to w tym momencie to jest tylko dla nas informacja, że ta osoba ma problemy z poczuciem własnej wartości i musi trąbić dookoła o tym, jakie moje dziecko jest cudowne, jakie jest wspaniałe, bo chce sobie załatać pewnego rodzaju braki. To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli nas to boli, to zadajmy sobie pytanie, dlaczego ja nie wierzę w moje dziecko, dlaczego mnie to dotyka, czy to jest połączone gdzieś też z poczuciem mojej własnej wartości, że ja reaguję na to w ten sposób. I tutaj polecam zaopiekować się tą częścią siebie, która poczuła się niekomfortowo w tej sytuacji, tak? W takim niby ataku, niby trosce, niby komentarzu, ocenie, opinii, dlaczego mnie to zabolało. <clears throat> No i teraz przejdźmy do sedna, czyli jak zareagować, kiedy ktoś do mnie by powiedział: no to twoje dziecko jest takie spokojne, takie jakieś wycofane, takie niezainteresowane. A ja z uśmiechem i spokojem zapytałabym się, no i? I wyczekajcie. Zróbcie pauzę, ciszę i pozwólcie tej osobie się miotać w tym, bo właśnie co z tego, że moje dziecko jest takie, jakie jest. Po prostu takie jest. Taki ma charakter, taką ma osobowość, taki ma sposób bycia, taki ma temperament. Na ten moment takie jest. Więc kiedy ktoś atakuje Was albo czujecie się atakowani, najlepiej jest zadawać pytania typu: a czemu chcesz to wiedzieć?
To miłe, że się interesujesz, ale po co ci ta informacja? No i co? I zostawcie. I nie tłumaczcie się, nie wyjaśniajcie. Zostawcie tą osobę z takim poczuciem, wtrącasz się w nie swoje sprawy. Jeżeli jest inteligentna, to odczyta tą informację. Jeżeli będzie drążyć, to wy z uporem maniaka i metodą zdartej płyty zadawajcie pytanie. Okej, widzę, że się martwisz, ale nie musisz się martwić o moje dziecko. Nie, fajnie, że zwróciłaś mi na to uwagę, ale i co? Bo w tym momencie, kiedy my nie zrobimy z tego problemu, nie wejdziemy w to, nie chwycimy tej przynęty, to to nie stanie się problemem. Ale jeżeli my zaczniemy tłumaczyć, wyjaśniać, doszukiwać się, to to stanie się problemem i ta osoba, jeżeli robiła to troszeczkę złośliwie i z premedytacją, żeby nas umniejszyć, będzie znała nasz słaby punkt już. Więc w momencie, kiedy ktoś... I tą reakcję można jakby zastosować do każdej sytuacji. Kiedy ktoś zadaje nam niezręczne pytanie i niewygodne, ja zawsze pytam, a czemu chcesz to wiedzieć? Z uśmiechem na ustach, ze spokojem wewnętrznym, albo reaguję w tym sensie właśnie tym stwierdzeniem, no i? I daję tej osobie, no i ona się zacznie tłumaczyć, to niech ona się tłumaczy. To, bo ja się martwiłam. Nie musisz się, kochana, martwić. Wszystko jest w porządku. I ja nie muszę wyjaśniać, dlaczego ja jestem taka, dlaczego moje dziecko jest takie, dlaczego mój mąż jest taki, czy partner. Nie tłumaczmy się, szczególnie ludziom, którzy chcą nas umniejszać, którzy chcą nas zaniżać i którzy chcą poczuć się lepiej naszym kosztem. Ucinajmy z uśmiechem, z sympatią, z kulturą osobistą. No i to wystarczy, żeby ten człowiek po drugiej stronie poczuł nasze granice, nasz dystans, poczuł, że przekracza, wtrąca się, wchodzi tam, gdzie nie powinien. I pytanie, dlaczego chcesz to wiedzieć, czemu cię to martwi? Ze spokojem, lekkością i uśmiechem. Polecam. Spróbujcie i podzielcie się w komentarzach, czy Wam się udało. Czy udało Wam się tak uciąć głupie dyskusje, głupie komentarze, głupie dialogi, gdzieś wywyższanie się, umniejszanie i coś, co nie jest potrzebne. Z uśmiechem i zmieńcie temat. Przejdźcie do następnego. O, dzisiaj widzicie, taka pogoda, do bani albo <clears throat> cokolwiek innego. Nie pozwólcie innym osobom wchodzić w Waszą przestrzeń.
Bo to Wy decydujecie, czy wpuszczacie kogoś i podejmiecie tą dyskusję, tak? Czy wejdziecie w tą krytykę Waszego dziecka i zaczniecie również, dołączycie się do tej krytyki, czy wręcz przeciwnie, utniecie to. Wasze dziecko ma prawo być takie, jakie jest, Wy macie być prawo tacy, jacy jesteście i nikomu nic do tego. Ale to po Waszej stronie jest ustawienie granicy i niepozwolenie tej osobie wejść do Waszej przestrzeni i mącić, bo takie teksty, takie zachowania zazwyczaj nie mają czystych intencji. Wierzcie mi, to płynie z niskiego poczucia tej osoby, niskiego poczucia własnej wartości tej osoby i ma na celu, ona chce się poczuć lepiej waszym kosztem. Pytanie, czy wy na to pozwolicie, bo nie musicie. Trzymam kciuki, napiszcie mi w komentarzach, czy Wam to się przyda. Będę w razie czego wrzucać więcej tipów pod hasłem jak reagować. I dziękuję Kasiu za ten pomysł, bo to właśnie Kasia mnie namówiła, żebym nagrała na ten temat filmik. Także ściskam Cię i trzymam kciuki za malowanie. Pa!